Wóz, wóz strażacki stał na poboczu drogi z włączoną syreną. Przejeżdżający drogą motocyklista zarejestrował zmianę częstotliwości dźwięku syreny. Zbliżając się do wozu strażackiego, słyszał dźwięk, dźwięk N równa się jeden przecinek dwa razy wyższy niż wtedy, gdy się od niego oddalał. Oblicz prędkość motocyklisty. Oblicz prędkość motocyklisty. No to wypiszmy dane. Prędkość fali. Znaczy ja tu przyjąłem oznaczenia nieprzypadkowo takie, ponieważ zaraz wrócimy do lekcji ze zjawiska Dopplera, gdzie właśnie były takie oznaczenia, żeby szybko, szybko wykorzystać te wzory tamte, to użyjemy tych, tych właśnie oznaczeń, które już wcześniej były użyte, czyli prędkość fali, to jest prędkość dźwięku inaczej, trzysta czterdzieści metrów na sekundę, to N jest podane w zadaniu, czyli, czyli o tyle razy większą częstotliwość fali odbierał, gdy się zbliżał do źródła fali, niż gdy się od źródła motocyklista oddalał. Oddalał. No i szukamy prędko, prędkości tego motocyklisty, to czyli prędkość, znaczy odbiorcy tej fali, tak? Więc, więc prędkość odbiorcy, czyli motocyklisty, musimy obliczyć. No i właśnie y, musimy przypomnieć sobie wzory na częstotliwość y, fali odbieranej przez obserwatora, czy to prędkość obserwatora właśnie, tu mówimy odbiorcy, a to obserwatora będzie dokładniej. Znaczy to jest to samo. Więc musimy przypomnieć sobie wzory na częstotliwość fali odbieranej przez obserwatora, jeżeli źródło spoczywa, a obserwator się przybliża lub oddala od źródła. Ja te wzory tu zapisałem, ale zaraz wrócimy do wyprowadzenia tych wzorów jeszcze. Więc gdy obserwator zbliża się do nieruchomego źródła fali, to wzór ten wyprowadziliśmy. A gdy obserwator oddala się od nieruchomego źródła fali, to mamy drugi wzór. No, różnią się tym, że to jest plus, bo wtedy się zwiększa ta częstotliwość fali odbieranej przez obserwatora. Tu mamy minus, ponieważ gdy się oddala, to y, ma wrażenie, właśnie do, znaczy częstotliwość fali odbieranej przez obserwatora się wtedy zmniejsza. No i teraz oznaczenia V F prędkość fali, u nas to prędkość dźwięku będzie, V O prędkość obserwatora i F częstotliwość drgań źródła fali, albo częstotliwość w źródle fali.
I widzimy, patrząc na te dwa wzory, tu mianownik jest taki sam, F jest to samo, więc licznik tu jest większy od, od tego licznika, czy to F jeden prime jest większy od F dwa prime. Znaczy u nas w tych wzorach, co zaraz pokażemy, to było to F prime było, tu też było F prime, a ponieważ mamy dwie różne częstotliwości, to dodaję tu indeks jeden, jak się zbliża do obserwatora, czyli ten motocyklista do źródła, a dwa jak się oddala. No musiałem odróżnić od siebie. No i ponieważ część może pamiętać, część się nauczyła, część może zapomniała, a po jakimś czasie ktoś do tego może wrócić i w ogóle nie pamiętać tych wyprowadzeń, no to ja, żeby one były tu blisko, to ja szybciutko zaraz to pokażę. Znajdę, no już znalazłem. No już mamy. Więc tu szybciutko, jak ktoś chce, może przeanalizować sobie wyprowadzenie. To jest obserwator oddala się od źródła z prędkością V O. Ja to może pomniejszę, bo no zawsze odwrotnie robię. O. I to jest wyprowadzenie wzoru na częstotliwość fali odbieranej przez obserwatora w przypadku, gdy obserwator oddala się od nieruchomego źródła. No, czy jak ktoś obcy nawet, czy nasze obcy, nikt nie jest dla nas obcy, ale to ktoś przypadkiem będzie to analizował, gdzieś tam może się komuś przyda, to może sobie szybciutko to przeanalizować i ten wzór, chodzi o ten wzór, właśnie musimy, wyprowadzony tu został, tak? To jest jedno, to jest jak obserwator oddala się od nieruchomego źródła. A tu troszkę skrócona forma, ale z podobnym opisem początkowym, jak, jak obserwator przybliża się do źródła z prędkością V O. Znaczy ten, ten wstęp to jest podobny jak w tym punkcie czwartym, więc trzeba przeczytać sobie ten punkt czwarty, to te same założenia tam są. Tam jest dokładnie w punkcie czwartym. I ten wzór jest wyprowadzony. To chcę sobie zatrzymać i można popatrzeć, wyprowadzić dobrze. No i wracamy do naszego zadania.
Więc te wzory tam są wcześniej wyprowadzone zostały. No i widzimy właśnie, że to, ta, jak się zbliża do źródła, to częstotliwość jest odbierana przez motocyklistę jest większa niż gdy się oddala. No i dalsze rozwiązanie jest dość proste matematycznie. Powiedziano nam w zadaniu, że właśnie ta częstotliwość odbierana przez motocyklistę tej fali, gdy się zbliża, jest większa od tej częstotliwości, gdy się oddala n razy, czyli jeden przecinek dwa raza, czyli związek jest F jeden prime przez F dwa prime to jest n. No łatwiej nam będzie, ponieważ będziemy wstawiali zamiast tych F jeden prime, F dwa prime te całe ułamki, to lepiej jednak nie mieć tu mianownika, więc pomnożymy przez, przez F, F dwa prime i do tego wzoru w miejsce F jeden prime, F dwa prime wstawiamy teraz te dwa wzory, zostały wstawione. Widzimy, że V F jest tu i tu w mianowniku, więc się skróci. Jak pomnożymy przez V F obie strony, F jest tu i tu mnożone, więc jak podzielimy przez F obie strony, też się skróci. Zostanie nam tylko, tylko yy, znaczy z lewej strony zostanie, o przepraszam, tu jest. Z lewej strony po skróceniu zostaje tylko to, co jest tu w liczniku i co jest tu n razy to, co jest tu w liczniku, tak? Wymnażamy przez, może teraz powiększę, no teraz już będę wiedział, jak jest powiększę. O, jeszcze lepiej, więc jeszcze raz F się skraca, V F z V F, F z F, zostaje tylko to, co w liczniku i to n razy to, co tu w liczniku. Wymnażamy przez n kolejne wyrazy. Szukamy teraz prędkości obserwatora, więc musimy mieć te wielkości z V O po jednej stronie. Tu widać, że lepiej po lewo, na lewo przenieść, a wyrazy z V F na drugą stronę. Wyłączamy prędkość obserwatora, tu prędkość fali wyłączamy i tu, żeby już nie chciałem drugiej kartki, więc przekształcamy, obliczamy V O, proste przekształcenie, wstawiamy dane liczbowe i wychodzi nam, jak do, obliczycie dokładnie, wychodzi trzydzieści, tam wychodzi trzydzieści jeden metrów na y, sekundę. No to jest y, koniec na, na dzisiaj, a, znaczy tu jeszcze pewnie może jutro dodam jeszcze kolejne jakieś zadania, ale dzisiaj już nie mogę, bo, bo nie zdąży mi się kamera ponownie naładować. Mam jeszcze jedną lekcję dla innej klasy do nagrania. Także dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.